Tutaj najpierw musimy zdemontować osłonę bezpieczników, następnie osłonę dolną kolumny kierownicy. Tutaj mamy dwie śruby z jednej strony i z drugiej strony Torx, jak się nie mylę, 15. I po wykręceniu tego zdejmujemy ten plastik. Ten odchodzi dosyć łatwo, wystarczy go z tej strony troszeczkę podważyć. Ja to robiłem takim narzędziem. O, i wychodzi bez problemu. Po demontażu tej osłony, dolnej osłony kolumny kierowniczej mamy już dostęp do tego, co potrzebujemy. Czyli o, tutaj do demontażu radia używamy czegoś płaskiego, żeby po prostu wyjąć ten plastik razem z radiem. Dobra, lecimy dalej. Teraz trzeba zdemontować tutaj ten panel środkowy. Wystarczy go tylko podważyć do góry i powinien wyjść. Po zdemontowaniu tego tunelu środkowego musimy odkręcić tutaj dwie śrubki po dwóch stronach, torksy 15. Następnie musimy wyjąć tutaj kratki nawiewów. Wystarczy tylko od góry czymś je podważyć. Tutaj złapać mniej więcej tak o za boki i ciągnąć do siebie od góry, tutaj podważać. No i tutaj te dwie śrubki odkręcamy też torksy 15 i wyciągamy cały tutaj nasz panel dotykowy, który odpinamy. Następnie tutaj po bokach mamy takie dwie dziury. O, tutaj jedną widać. Wcześniej pokazywałem tutaj z drugiej strony jedną dziurę, w którą musimy włożyć coś płaskiego. Ja włożę coś takiego i wyciągamy tutaj nasze radio.
Jedna tabletka to dopiero start. Odlot po M-kach jak jet.